Czemu ty wziąłeś screama?
Ja, ty mówiłeś, że to nie był scream.
No. Super szelki. No te potrójne to już tak nie są duże efekty, ale to, że jest trzy strzały, to to wynagradza bardzo fajnie. To jest moździerz od Tomaszka, trzystrzałowy, jakby ktoś pytał. Leci wyrzutnia w tle. Odpowiadają nam.
Dawaj. Kolejna piękna szeleczka. A tam poleciała przed chwilą wyrzutnia jeszcze z drugiej strony, ale już jej nie, nie widzieliśmy. Zbyt fajnie. No, to już było bardzo ładne. Tam kolejna wyrzutnia wali. Nie, nie widzicie, ale ja spróbuję wam powiększyć. Tam, hand, head, head daleko. I nie widać zbyt dobrze, to może zrezygnuję z tego powiększenia. Ale walą, ale walą. Dawaj, prezes. Leci kolejna szela. Piękne. Tomaszek jednak miał dobre szeleczki, powiem wam szczerze, że naprawdę jest nieźle. Dobra. O. Dobra. Thunder King jeden siedem pięć. Wow. To już była bomba. Dawaj. Leci kolejna szelka jeden siedemdziesiąt pięć od y, brightsky. Z dodatku, jakby ktoś się pytał. No. Dobra. Ostatnia szeleczka, a potem nagrywamy dla was jeszcze pozostałości z rakiet. Się echo niesie, bo tu akurat jestem takim fajnym, jakby powiedzieć, przedpolu. Mamy domostwa, a potem mamy las i przez ten las się fajnie echo niesie. Leci kolejna, już myślałem, że się nie doczekam. Prezes się guzdroli maksymalnie jak tego może. Dobra, jest. Jest, jest, jest. No. Cudowna. I sam huk to jest coś pięknego. Tak wyglądają rury po naszym strzelaniu.
Tutaj
Wydaje mi się, widzowie, że, że już nic więcej z nich nie odpalimy, bo są tak czarne jak, jak sam, sam diabeł. Dzięki za oglądanie.